No i po raz kolejny znajdujemy się w naszym studiu, a ze mną potężny włodarz Don Kasjo oraz Adam Soroko. To zacznijmy w takim, zacznijmy w
Cześć wam wszystkim.
Witam serdecznie.
takim razie, Kasjo, od ciebie. Czy twoi poprzedni pracodawcy dowiedzieli się teraz? Czy już wcześniej ich potem powiadomiłeś?
Pra- nie, no wcześniej mówiłem im, że jakby no rezygnuję z walk. Wszystkie inne federacje, tak naprawdę wszystkie, które są, złożyły mi ofertę. Z każdą się spotkałem i powiedziałem wprost w oczy, nawet fajnie tam niektórzy powiedzieli, kurwa, Kasjusz, mieliśmy tu sześćset influencerów i nikt nie był tak konkretny jak ty. A to jest wiadomo, niekomfortowo. Komfortowo jest, kurwa, przez S M S napisać, sorry, kurwa, nie zawalczę czy coś, nie? A ja mówię, nie, umówiłem się na spotkanie, pojadę, spotkam się i powiem to w oczy. I powiedziałem każdemu jakby Fame M M A, powiedziałem, że po prostu no, nie zawalczę, bo planowali jakby cały rok dla mnie, e, trzy walki, ale powiedziałem, że jakby zaczynam nowe projekty, głównie przez kontuzję też, bo, ale no federację już dawno chciałem otworzyć, już po drugiej walce Fame M M A.
Mhm.
Pamiętam, jak zadzwoniłem do Sylwestra Wardęgi, wtedy jeszcze nigdy na żywo się nie znaliśmy.
Tak, opowiadałeś to.
Zadzwoniłem do niego, dawaj kurwa, otworzymy swoją federację, nie? Ja i ty będziemy twarzami, ja znajdę inwestorów wtedy, myślałem.
No to jak myślisz, jak on...
Teraz y, ogólnie moim celem było do trzydziestki zostać milionerem. Udało mi się zostać mi- multimilionerem. Myślałem, że po moich kasynowych y, przypałach nigdy mi się to nie uda, więc y, bardzo się cieszę. Ja, wiesz, pochodzę z wielodzietnej rodziny, sześciu braci, dwie siostry, wszyscy byłem zawsze czarnym koniem, tu na przykład Soroko ja bardzo dobrze rozumiem, bo ja byłem czarnym koniem, który, no, wiesz, ja w wieku piętnastu lat, nie, nie chcę tu się rozwodzić, ale w wieku piętnastu lat mama się cieszyła, że ja wyjechałem, wyjechałem z Iławy i nie skończyłem na pierwszego maja w Iławie, e, tylko po prostu wyjechałem. I jakby się cieszę, że teraz e, udało mi się spełnić mój kolejny cel, bo ja nie mam marzeń, ja mam cele.
Okej, czyli teraz masz swoją federację, ale gdyby ktoś tutaj wielkiego włodarza wyzwał na pojedynek, przyjąłbyś tą walkę, czy nie?
Powiedziałem sobie, że przy kolejnej walce będę myślał o tym, ale na razie nie. Na razie to tak, muszę dwa łokcie zoperować, a, a tym bardziej jeszcze głodu walki nie mam. Bo ja naprawdę, ja skończyłem sześć lat temu ze sportem i wiesz, to już nie jest moja pasja.
Dobrze.
Ja ostatnie walki naprawdę się męczyłem na treningach, bo jak to nie jest już twoja pasja, to ciężko ci iść na trening, nawet to, co lubisz robić, bo naprawdę, ale przez to, że mam wielki szacunek do mojego trenera Marka Chrobaka, to wypisał mi plan i mówię, kurwa, no mu zależy, a co ja będę w chuja robił?
Tak.
Chociaż i tak go kilka razy, znaczy nie oszukiwałem, bo na samym początku mu powiedziałem, tylko trener się nie złości, jak czasem po niedzieli w poniedziałek przyjdę jakiś taki chluśnięty, nie?
No tak. No dobrze, a powiedz mi w takim razie, zanim przejdziemy do Adama, bo jestem bardzo ciekaw, co dzisiaj, oglądając tą konferencję, myśli Wardęga?
A nie wiem, nie wiem, mam, nie, ja Wardęgę ba, ba, bardzo lubię, mam nadzieję, że jakby sobie powie, kurwa, no, bo pamiętam, jak go się z nim spotkałem pierwszy raz na żywo, mówi, ty, ty żeś to wszystko zrobił, bo pamiętam po tej drugiej walce mojej Fame M M A powiedział, nie, masz za słabe zasięgi, wiesz, to, to, to nie wyjdzie, to, a ja mówię, że inwestorów mam, wszystko.
Żałuję?
A potem, jak już mnie spotkał przy walce z Pałką, mówi, kurwa, to co robimy? Swoją galę? A ja mówię, no tam jakoś wyszedłem.
No i pokazałeś.
Mam nadzieję, że jakby doceni, że to, co mówię, to robię, nie?
No i pokazałeś. Pokazałeś tak samo jak Soroko. No ty się wziąłeś praktycznie znikąd i nagle się stałeś gwiazdą internetu. Ostatnio oglądałem twój y, wywiad o tym, że ch- chciałbyś również spróbować w tych freakach, mimo tego, że jesteś sportowcem. Jakie nadzieje wiążesz właśnie z Prime'em?
Słuchaj, to jest kolejny włodarz, który dał mi szansę. Rozumiesz, to jest kolejna szansa na to, żeby, żeby stanąć na te nogi. Jeszcze lekko yy, rozchwiane, jeszcze lekko rozchwiane. Wiesz, no uczę się chodzić od nowa i myślę, że tacy ludzie mi pomogą, no.
No, zaprezentowałeś, zaprezentowałeś się w tych freakach i w tej poprzedniej federacji, no mega dobrze. Mega, no pokazałeś, no, ty zaistniałeś od razu i ten charakter twój, którego nie da się odmówić.
Tak miało być, słuchaj. Yy, Pan Bóg ma poczucie humoru. Powiem ci tak, Pan Bóg ma poczucie humoru i dlatego tak się dzieje, słuchaj. Jesteśmy tak zestawiani, tak te życie leci, że...
No właśnie, a co myślisz o... Jesteś teraz innym człowiekiem? Po tym, co przeszedłeś, po tym więzieniu?
Słuchaj, ja już nigdy nie będę innym człowiekiem, ale dzięki temu, co się dzieje, mam okazję yy, uczyć się nowych rzeczy. I może w pewnym sensie masz rację, być nowym człowiekiem.
Ale dobrze, czy to jest dla ciebie terapia poniekąd?
Wielka terapia. Uwierzcie mi, to jest dla mnie bardzo y, terapeutyczne, no.
Okej, ta walka, ta walka, powiedz mi proszę, wygrasz ją? Wiesz już o tym, jesteś przekonany, czy może to być dla ciebie trudny rywal?
Nie byłoby mnie tutaj, słuchaj, gdybym yy, nie myślał, że wygram. Moim zdaniem wygram każdą walkę, a jeżeli nie wygram, to wygram ją następnym razem. <laughs>
Kasjusz, Soroko znalazł się tutaj nieprzypadkowo. Jakie nadzieje z nim wiążesz?
No nieprzypadkowo, jak zobaczyłem, tak jak powiedziałeś, że wielki charakter pokazał w tamtych walkach, ja oglądałem je, ja bardziej mi się podobała jego szczerość, jak tam zajebał tego sukerka i powiedział, no i co kurwa, no co kurwa, emocje.
Niesamowite.
No i to mi się podobało właśnie, bo no ja też tam pochodzę z podwórka, to wiem, jak to czasem bywało i po co oceniać, okej, no pewnie w tych czasach, co też Soroko tam latał po ulicach, to pewnie mu teraz jak wrócił do tego świata normalnego, to też mu się nie podoba. Kiedyś było, że dwudziestu po ciebie przychodziło i ktoś chciał solówkę, to kurwa się nie bałeś, pomimo że byłeś sam, a teraz pójdziesz, to cię dwudziestu przekopa. Więc ja jakby między wierszami zrozumiałem, o co mu chodziło, że fajnie tam powiedział szczerze, że kurwa, o co wy się prujecie, no przecież to nie byłem ja, no to były emocje.
Tak, tak.
To mi się głównie spodobało w nim, no i głównie pomyśleliśmy tu właśnie z Bartoszem, że no Soroko u nas musi być.
Pierwsza konferencja Prime M M A przechodzi już prawie do historii, ale jednak zanim to nastąpi, to to, na co czekaliście przez całą noc. Dowiemy się, kto jest tym czarnym charakterem.
Pewnie wielu z was już się domyśla, ale zobaczycie to dosłownie.
Już się dowiedzieliśmy, kto jest czarnym charakterem.
Nie dowiedzieliśmy się, oni jeszcze nie wiedzą.
Chyba, że mu... Ta?
Tak, nic nie mów.
Aha.
Oni jeszcze nie wiedzą. Jest ze mną Łukasz Wawrzyniak, kamerzysta, no i oczywiście włodarz Don Kasjo, król. Łukasz, czy to była twoja pierwsza decyzja po wyjściu z aresztu?
W sensie, że zawalczę, tak?
Tak, że zawalczysz.
Ale taka poważniejsza decyzja? Czy...
Nie, no taka poważniejsza, no umówmy się, no to jest poważne, no masz walkę wieczoru tutaj.
Znaczy, no, może poważna decyzja z niepoważnym przeciwnikiem. No, znaczy w sensie, może nie o tyle, co chcę obrażać Marka, tylko to nie jest ciężki przeciwnik. Według mnie.
Ale ty trenowałeś coś właśnie?
Ale czy to była ta...
Bo...
Nie, nic nie trenowałem. Marek trenował pół roku.
To ja, ja na przykład tu mam niedosyt też, tak jak powiedziałem wcześniej, że wydaje mi się, że mieliście poza kamerami jakąś sprzeczkę, dlatego jesteś taki pewny.
E, sprzeczkę w sensie, że się biliśmy.
Sprzeczkę, że do rękoczynów przeszło.
Nie, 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 nie doszło, tylko zawsze Marek czuł do mnie tak jakby respekt. E, bał się mnie. E, no i wydaje mi się, że to nadal jest widoczne, tak? E, no z waszej perspektywy może nie, e, ale no widać jednak po Marku, że Marek jest troszeczkę bardziej wyciszony ode mnie, e, taki wycofany, no, no jednak gabarytowo go e, przewyższam. Wiadomo, że Marek ćwiczył e, pół roku, tak? Ja dopiero zacząłem trenować, no ale wydaje mi się, że no, no nie będzie to dla niego łatwa walka.
No właśnie, zanim y, jeszcze będę cię pytał dalej o areszt, no to pamiętajcie, że... Pamiętajcie, że nasza gala już dziewiętnastego lutego, a bilety możecie nabyć oczywiście na eventim kropka p l. No i co? No i widzimy się oczywiście w Atlas Arenie. Ale teraz wróćmy do Łukasza. Łukasz, w tym areszcie miałeś wiele pojedynków? Czy był jakiś ważny w ogóle?
E, pojedynków nawet nie mogę się o tym wypowiadać.
No?
Nawet jeżeli doszłoby do jakich, to...
My tu czekamy na dym, a tu nie ma dymu.
Ja mogę powiedzieć, bo w, ar- w areszcie jest tak, że jesteś przeważnie sam.
O.
Nie, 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 nie. To akurat, to akurat nie jest...
Czyli nie byłeś w areszcie.
Znaczy na początku, jeżeli...
Areszt śledczy, jeżeli to był, no to...
Nie, nie, nie. Znaczy inaczej, na samym początku zostajesz wrzucony, jeżeli jesteś na kwarantannie.
To...
Areszt śledczy polega na tym, że no wiadomo, jeżeli jesteś za jakieś e, takie grubsze zarzuty, które nie są akceptowalne przez więźniów, no to trafiasz e, do...
Nie, nie, o tym nie mówię, ale ogólnie areszt śledczy przeważnie trzy miechy, jak e, tak e, ze świata wiem, to, to się siedzi samemu trzy, trzy miesiące, sam jesteś na komarce i tyle.
Nie, no w Szczecinie, w Szczecinie akurat inaczej. Ja byłem przerzucany po trzech różnych e, obiektach. E, w pierwszej celi miałem trzy osoby. Była trzyosobowa cela, w sensie ja i dwóch innych współwięźniów. E, kolejna cela to były cztery osoby i trzech współinnych współwięźniów. No i na ostatnim areszcie, czyli w goleniowskim areszcie, e, byłem w pięcioosobowej celi.
No i po wyjściu z tego aresztu powiedz mi...
Także
Tylko ci przerwę, a widziałeś, jak go pięknie zrobiłem? Jak się wypowiedział szybko o tym wszystkim?
No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Powiedz mi, co cię nauczył ten pobyt w areszcie?
Um, znaczy inaczej, ja mogę się wypowiadać. E, Ogólnie o Aresie to ja nie mogę się
Żartuję przecież,
Jaka to była dla ciebie lekcja życiowa?
wypowiadać.
żartuję.
<laughs> E, jeszcze raz.
Jaka to była dla ciebie lekcja życiowa?
E, powiem ci tak.
Co cię, coś cię tego nauczyło w ogóle?
E, no wiadomo, że, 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 że takie doświadczenia cię czegoś nauczą. E, no, bardziej pokory może e, takiej życiowej. E, do tego, żeby za bardzo nie myśleć, że jest się niepokonanym i nie jest się do nierozjebania, e, bo każdy jest do rozjebania. No, oprócz Don Kasjo Króla, e, wiadomo, e, bardziej chodzi mi o to, że mm, no każdego da się e, z-,
Oprócz Don Kasjo Króla.
Ale powiedz mi, też w masce cię zobaczymy na walce?
zniszczyć, tak? E, tak, oczywiście, no jak...
A jeżeli Marek nagle podejdzie do ciebie i tobie ją ściągnie?
No to podejdzie i ściągnie. No i przecież tak mnie zobaczycie na walce i tak mnie zobaczycie na walce. No po prostu to jest mój wizerunek. Ja lubię nosić maskę, czuję się bardziej komfortowo. E, bo jestem po prostu do tego przyzwyczajony.
Okej, a ty powiedz mi, Kasjo, co widzisz w tej walce? Dlaczego w ogóle ta walka tutaj się odbywa?
No ja, tak jak mówię, to lekki niedosyt, ale mi się wydaje, że druga konferencja, no ja przyłożę do tego też starań.
Jak ba- No właśnie, jak bardziej chciałem powiedzieć, że jak bardziej podjudzicie, no to na pewno
Wtedy zadymi.
Tak, tak, ja, ja tak y, znałem le- lekko konflikt, ale aż tak się nie, e, nie zaznajamiałem.
tam pójdzie troszeczkę bardziej, więcej jadu.
E, Michał bardziej się zaznajomił, myślałem, że bardziej poddymi tam pytaniami, nie ciągnął wątku może, ale przez to, że czuję niedosyt, a ja jak czuję jakiś niedosyt, to staram się bardziej, no i się przygotuję trochę bardziej. Znaczy ja widziałem w, w kamerzyście na pewno, że chciał trochę tam wyrzucić Markowi za to, co zrobił.
Mhm.
Znaczy inaczej, ty też zauważyłeś, że no, wypunktowałeś Marka, tak?
Ale to dopiero...
Że kłamał w niektórych aspektach.
No w jednej rzeczy, bo jednak potem się, bo ja się umiem też przyznać, no bo próbował w dwóch, ale po prostu zamącił, no dlatego go konkretnie zapytałem, o co dokładnie chodzi, czy ty dobierałeś się, czy nie.
No w dwóch rzeczach. Znaczy inaczej, znaczy inaczej, taka wersja została przedstawiona przez jego dziewczynę, no ale wiadomo, że to zostało przedstawione w nerwach, ta dziewczyna nie za bardzo siebie darzyliśmy sympatią, więc wiadomo, żeby...
On powiedział, że tak. A ona powiedziała teraz, że nic do ciebie nie ma. To dziwne.
Ale w, w tamtym momencie nie darzyliśmy siebie sympatią, więc wiadomo, jeżeli ona namawiała Marka na odejście ode mnie, no to wiadomo, że przekazała mu takie, a nie inne informacje, no i po prostu Marek zawierzył jej, żeby po prostu, no to się trzyma kupy, tak?
No tak, no utrzymać miłość, miłość jest najważniejsza.